Naprawdę wzięliście najprostszą mapę?
No.
Bo dawno jej nie było, no już jak większość lecieliśmy, to...
Pozytywka w pokoju dziecka.
Wow.
O nie.
Co?
Nie, to jest pozytywka.
No, najgorszy w sumie. Chociaż laleczka voodoo też jest słaba. Tarota dawno nie mieliśmy.
Ouija board jest chyba najlepszy.
Ja wiem. Ręka jest w tym. Kość w korytarzu.
No. Przy Sofie.
Aha. Już idę.
Dobra, to nie mam pojęcia gdzie.
7, 6,
O, drzwi gdzieś otworzone. Drzwi na dół. Tycnięte.
Aha. Nie. Pokazuję, że te drzwi do garażu.
O, okej.
Hmm? Aha, pozytywka.
A, to małe pomieszczonko, tu jest Cold Breath.
6, 3, 4, 9. No to raczej tu. Co?
How old are you? How old are you? Can you hear me? Okej.
Odpowiedział chyba.
Tak.
Czyli mamy spiryta.
Spirit Box. Tak.
Sprawdź ultrafioletem drzwi.
No sprawdzam, ale nic nie ma.
Nie mam.
Okej.
Orbów nie widzę.
Czekaj.
Piątka?
Nie.
Nie. Dobra, to już.
Piątka jest?
Nie.
Ale...
O, jest writing.
Poducha. Aha.
Dobra, idę po więcej gratów.
Ja, bada, badi, badi, badu, badi, bada.
Nie wiem, sól, krucyfiks.
Są docy.
Tak?
Tak. Aha.
No i Dioś.
No, fajnie. Czyli nie da się schować przed nim.
<laughs>
Czyli najpierw wokół stołu biegać.
No, albo tej wyspy w kuchni.
No. Miałem na myśli w sumie.
Ja mamy zadanie, żeby odpędzić kadzidłem.
Aha.
I zdarzenie paranormalne, okej.
Czyli co, pozytywka?
No, na to wypada. Sól jedynie wezmę, żeby go jeszcze bardziej spowolnić.
Kto używa pozytywki?
Ja nie.
Ty masz doświadczenie, no.
<laughs>
No, czy użycie pozytywki?
Rozsypać sól już?
Móc można, no, nie zaszkodzi. Hop, hop, hop.
Ale nie, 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 Kasia, nie tam.
A gdzie?
Tak jak będziemy się ganiać wokół.
Tutaj, że... No właśnie.
Aha, śmiesznie. No to czekaj. Tu, tu, tu.
To on będzie wolny, kurwa.
Dobrze, że my nie jesteśmy kolizyjni ze sobą.
Weź, masakra by to była.
No, teraz. Dobra, uwaga, gotowi?
Nie.
Bo ja nie.
Aha. Ja też nie. A masz kadzidło?
Tak.
Wszyscy mamy chyba.
Aha, dobra.
Kryń szarlatanie.
O kurwa!
Ojebany.
Ale chyba go kadzidłem musimy odgonić, nie?
No, dawaj.
Zawrócił.
Bo ucieka od kadzidła, uważaj.
Kaśka. Aha.
Co?
<laughs> Kurwa, jaki on szybki.
O kurwa.
Ja pierdzielę. Srogo.
Jakie zmyłki robi.
No.
Śmierdzi ci z mordy, wiesz o tym? Kiedy myłeś zęby ostatnio?
Ech. Ja pierdzielę.
Masz zapalniczką w łeb. Masz, napij się, o.
Koniec.
No ty kurwa.
Dobra.
Ja pierdzielę bez kitu.
Czekaj. Ile zdjęć jest do wyrzucenia?
<laughs>
Jedno. Nie jest źle, tak.
Serio?
Wyrzucisz?
Akurat zdjęcie soli.
No.
<laughs> Masz dużo tego.
<coughs> Nic, bo zaczynam se tam nucić.
Co?
Myślałem, że już hunt kolejny.
O, niech spieprzą.
No ja też.
Ech.
No dobra. A zaliczyło nam zadania? Tak.
Tak.
Tak, wszystkie.
Jest perfect run.
<laughs> To była dobra gra, szybciutka.
Co? No.
Poznaczone?
Akurat na sam koniec.